W środę szóstego lipca o godzinie osiemnastej w Fundacji Cordis w Augustowie odbędzie się koncert pod tytułem Koncert Młodych Talentów. W tym koncercie wezmą udział młodzi wokaliści, tacy jak Katarzyna Kłodzińska, sopran, Tomasz Śledziona, tenor, Aleksander Kopecki, bas-baryton. Towarzyszyć im będzie na fortepianie pani Ewa Bąk, yy, która jest i organistką, i korepetytorem solistów, i akompaniatorem. Ale w tym koncercie udział weźmie również młody pianista z Wrocławia, Piotr Łukaszczyk, tak naprawdę powiem Państwu, że wirtuoz klawiatury. Weźmie też udział, proszę Państwa, jako już taki wybitny artysta, który będzie ten koncert prowadził, ale pewnie również zaśpiewa, Dariusz Wójcik. Zatem jeżeli Państwo znajdą ochotę i chęć dojazdu do Augustowa, zapraszamy Państwa tam właśnie do Fundacji Cordis nad Jeziorem Białym. I w tym koncercie zaprezentowane będą utwory wczesno-barokowe, klasyczne, romantyczne, ale również muzyka polska się znajdzie. Zatem serdecznie Państwa zapraszamy daleko, no do Augustowa. Jeżeli Państwo się nie zdecydują tam pojechać, to w tym samym dniu, czyli szóstego lipca, w środę o godzinie dziewiętnastej w Katedrze Łomżyńskiej kolejny koncert z cyklu Od Bacha do współczesności. Będzie to recital organowy ym, organisty z Zabrza. Zagra dla Państwa Waldemar Krawiec, nie tylko Jana Sebastiana Bacha, ale również Wilhelma Ernsta Bacha, oczywiście spokrewnionego z Janem Sebastianem. Również y, Wilhelma Rudnika zaistnieje preludium chorałowe.